To, że się nie maluję, nie oznacza, że nie jestem bardziej kobieca niż którakolwiek z was. Pierwsza łyżka. Cześć mi się, z tej strony Kushinka. Jesteśmy w pierwszym Q&A na kanale. Czym ta seria się będzie wiązała? Nie mam pojęcia, nie wiem też co ile będą takie Q&A. Ale poniekąd możecie uznać to za specjal, bo będę się malować. Jej. Boję się cholernie, bo nie robię tego na co dzień, a to ze względu na to, że ruszam się i moje ruchy mocno mi uniemożliwiają po prostu malowanie się. Dlatego też to robię bardzo niechętnie, ale zrobię to dla was, bo wiem, że niektórym ludziom zależy na tym i tu pozdrawiam tego użytkownika, co zmusiłeś mnie do tego, żebym w zasadzie generalnie zrobiła ten pieprzony makijaż, więc robimy go dzisiaj. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, mamy to wywalone. Będziecie krzyczeć, to jest wasz pieprzony problem, nie mój. Ja jestem niepełnosprawna i mam prawo do tego, żeby się nie malować. Dziękuję, wychodzę, do widzenia. A więc tak, moje malowanie muszę zacząć od oczu, bo inaczej niestety nie da się mnie pomalować, zawsze zaczynam od rzęs, bo moje oczy są takie, że się zawsze zamkną i zawsze spierdolam ten makijaż. Dlatego, no właśnie o tym mówię. Muszę zaczynać zawsze od rzęs. Jest to jakieś tam obejście, bo potem no to nakładam podkład i tak dalej, ale też to brzydko wygląda po prostu. To jest jeden z powodów, dla których nie maluję oczu, a raczej robię to, ale kurde bardzo rzadko po prostu. Za każdym razem jak maluję oczy, to mam problem z tym, żeby właśnie nałożyć te rzeczy. Zresztą widać to. No. Teraz zobaczcie, jak moje oczy wyglądają pomalowane. I ja tak mam za każdym pierdolonym razem, dlatego nie maluję się kurwa na co dzień. A się gratuluję użytkownikowi, który mnie zmusił do tego, żebym się pomalowała. Ten jeden pierdolony raz się na to godzę, ale kurwa więcej tego nie będzie. Nigdy. Więcej mnie nie zobaczy w makijażu chyba na zdjęciach i robionych przez profesjonalistę. Nienawidzę się malować.
I ja tego nie robię specjalnie, słuchajcie, ja nie przejeżdżam sobie twarzy, nie robię też nic kurwa innego złego jak ta laska, którą kiedyś tam widziałam na TikToku chyba. Ja chyba ją nie jest TikTokerką, bo ją ludzie zlinczowali. Także no przykre, ale ja malować nie umiem i nie mogę malowania się robić. Jeszcze samodzielnie, a nie będę wypierdalać, słuchajcie, 150 zł na jedno nagranie, no bez przesady. Żeby mi jakaś babeczka do domu przyjechała i robiła makijaż. Umówmy się, to jest bez sensu. Bo one też tam, wiecie, mogą pierdolić ze mną, bo ja im płacę za to, nie? Ale jak to robię rzadko, jak idę na urodziny albo na jakąś większą imprezę, to wtedy tak maluję się. Ale to też mi do cholery zajmuje 3 godziny. Więc i ty, i ci, nie wiem jak się czyta twój nick, sorry, ale nie będę się malować do nagrań, bo widzisz jak teraz będę musiała 3 godziny sobie zmazywać to jeszcze tak delikatnie, żeby się nie zmazać tego, żeby tego też mam na oczach, to jest już też praktycznie niewykonalne u mnie. Więc wiecie, jak siedzę u jakiejś makijażystki, to najczęściej 3 godziny, bo mi kurwa oko się zamykało, ona to musi poprawić i tak w kółko, nie? Ona to poprawia, oczy zamykam, ja oko, ona mi oko poprawia, oczy zamykam, to się kółko zamyka i to jest bez sensu po prostu malowanie mi oczu.
A few moments later.
Tak, pozdrawiam teraz panie z Ingota, które mnie malowały w Galerii Katowickiej i się nerwowały. Chociaż nie było tak tragicznie chyba, bo on tam już potem dostosował jakieś podkładanie mi rzeczy pod oczy, żebym nie zamykała oczu po prostu i w ogóle, nie? I tam rozciągały jej w ogóle i... Ale i tak pani pozdrawiam, pani były super miłe, kochane i w ogóle. Także coś czuję, że 3/4 tego pójdzie do makijażu. A jak chodzi o pląsawicę, to taka ciekawostka, nie ma czegoś takiego, że osoby z pląsawicą nagle odbije i zacznie się po twarzy malować byle gdzie. To nie istnieje u nas, u osób z pląsawicami. To jest też gdzieś tam ciekawe, ale tak jest, nie? Bo widziałam tego TikToka kiedyś tam, że jakaś dziewczyna właśnie robiła coś takiego, że ona robiła content z tego, że niby ma pląsawicę, a tak naprawdę nie miała. Ja mam udokumentowane przez lekarza to, że mam pląsawicę. Będzie chcieli ten następny Q&A wam.
Na następne Q&A wam wrzucę zdjęcia potwierdzające mój przypadek. Krótkie to on jest, będziecie mogli poczytać po prostu. Bo tak najczęściej w 90 paru procentach właśnie osoby, które mają niepełnosprawność, tą, którą ja mam, to im to wychodzi genetycznie, a u mnie tak nie ma. Ja mam pląsawicę pooperacyjnie. W 2000 roku doszło do pewnego powikłania u mnie w mózgu i po prostu no tam poszedł zator i no de facto spierdolili mi lekarze życie, bo nie zareagowali w odpowiednim momencie. Że i tak to jakoś się kręci po prostu, nie? Pamiętajcie o tym. Ale falsyfikować w tych czasach cokolwiek jest bardzo prosto. Powieka. Walona, trudno. O Boże, nienawidzę ludzi, którzy zmuszają mnie do malowania się, ale macie ten film, macie i widzicie, jak to się u mnie kończy. Czyli źle się kończy najczęściej. Teraz lecimy z podkładem od Ingota. Ja mam podkład numer... Nie, czekajcie. LC to jest setka i to jest jeden z mocniejszych tych kryjących. O ile to nie jest ten najmocniejszy, który oni mają w ofercie, bo prosiłam właśnie o taki mocno kryjący. Dodatkowy pierdołę z twarzy. Więc zobaczycie, jak się maluje. Wow, szok i niedowierzanie. Dobra, ale odpowiem wam na pierwsze pytanie w końcu. Po 12 minutach filmu. Tak, w ogóle mi się nagrywa. Ile mam lat? Mam 29 lat w tym roku. Wiem, wyglądam na 14, co też poszedł zarzut, <laughs> że ktoś zadzwoni do mojej mamy i powie, że przeklinam. O nie, umrzemy po prostu. Ja umarłam po prostu, jak zobaczyłam ten komentarz, to mówię, to jest po prostu hit. Bo generalnie nie uwierzycie, mam 29 lat, 30 w tym roku, w październiku 11. Także liczę na jakieś fajne życzenia od was. Chodźcie też na Instagrama, bo tam się też rzeczy dzieją. Tam mam dużo zapisanych rzeczy z urodzin między innymi i tak dalej. Także no. Zapraszam też tam. Okay. Moonshine pyta tymczasem o parę rzeczy. Twoje komentarze robią mi dzień po prostu. Są cudowne. Także dziękuję też, że mnie bronisz w każdej możliwej sytuacji, ale nie musisz tego też robić, nie?
Ale Moonshine pyta o creepypasta czy horror. Tu jedno i drugie lubię, więc nie ma jakoś, tak szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co by było lepsze. Ale jedno i drugie lubię, lubię słuchać creepypasty, a horrory lubię oglądać, więc tu jest to. Także wiecie, lubię jedno i drugie, nie ma dla mnie znaczenia, czy to creepypasta czy horror. Dla mnie to jest praktycznie to samo. Drugie pytanie, jaki naturalny kolor włosów? I tu was szokuje, ale jestem ciemną blondynką po prostu i no generalnie gdzieś tam ten schemat się utarł, że jestem ciemną blondynką, ale gdzieś tam też z drugiej strony mnie to denerwuje i drażni, dlatego się farbuję. Bo potem się tam na ulicy oglądają. Tak, jestem blondynką ciemną, więc spoko. Może to chyba starczy, się wydaje. Trzecie pytanie. Lubisz koty? Koty uwielbiam, słuchajcie, kota bym bardzo chciała mieć, ale mój mąż jest alergikiem niestety, a tak to koty kocham nad życie. Mogłabym mieć ich tuzin, nawet dwa albo i trzy, oj. Mogłabym mieć trzy tuziny kotów? Ale nie mogę ich mieć, bo mąż jest uczulony, nie? Więc tu mnie powstrzymuje niestety zakup jakiegoś koteczka fajnego. Albo nie wiem, wiecie, schroniska albo cokolwiek. Bo tak jak mówię, ja bym mogła mieć tuzin kotów, ale mąż nie pozwala. A wiecie, żadnego. Bo to po pierwsze obowiązek, po drugie coś tam, a ja lubię koty, ja bym mogła ich mieć naprawdę dużo. I żaden by mi się nie znudził, ale tak mówię, niestety mąż broni, bo jest uczuleniowcem i to całkiem mocnym. On jak mi opowiada, że on w dzieciństwie lądował co parę godzin na sorze, bo generalnie co, bo wyszedł na dwór, alergia, pies alergia, kot alergia i no i po prostu nie mógł mieć nic, nie? Ale to jest smutne trochę, nie? Że nie można, znaczy on miał psa, no ale to była męczarnia, nie? Gdzieś tam chciałabym mieć pieska albo kotka, ale nie mogę też, nie? Podkład zrobiony. Dalej. Jak zdrowie? <laughs> A bardzo dobrze, dziękuję. Czuję się dobrze. Gorzej z psychiką, zwłaszcza przez komentarze niektóre. <laughs> Ale nie, rozwalać się mnie komentarzami, one mnie już nie bolą, ja one nie wywalone tak naprawdę, ale czasami jest gdzieś takie ukucie we mnie w środku, że wiecie, że się denerwuję na coś, a po mnie widać, jak się denerwuję i jak jestem zdenerwowana albo zestresowana, to wiecie, to po mnie widać zaraz, bo mocno się ruszam, nie?
Także tu jest to. Po prostu. Mam nadzieję, że po mnie widać. Kolejne pytanie. Zdrówko dobrze, tak w każdym bądź razie. Nie wiem, czy powiedziałam w końcu. Ulubiony napój, o matko. Ja lubię różne napoje, nie mam jakoś tak ulubionego. Najbardziej chyba kubusia lubię pić. Tego zwykłego kubusia, <laughs> wiecie, z brzoskwiniami uwielbiam, pyszny jest dla dzieci. Bo już tak mi zostało z czasów młodszych, z dzieciństwa, że wiecie, że generalnie co, no, że pić sobie. Także lubię ten kubusia po prostu. Kubuś jest taki ikonik po prostu. I się w ogóle o dziwo składam, nie zmienił prawie w ogóle. Lewe jest bez cukru. No ale tam ten cukr, ten sam smak ma generalnie, co ten z cukrem, nie? Ten kubuś. To ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale to jest pyszne. Także lubię kubusia brzoskwiniowego. Najbardziej. Dobra. Kolejne pytanie. Wlecimy. Konsola czy komputer? No w moim przypadku i mojej pląsawicy wydaje mi się, że komputer. Ale konsolę też mam konsolę samego, mam konsolę Xboxy. Ale też rodziny nie gram po prostu, nie, bo nie mam też czasu, ale ogólnie to chyba komputer. Nie jestem też stricte fanem, jakby wiecie, ani konsoli, ani komputera, jestem po prostu użytkownikiem przeciętnym, który lubi po prostu grać, siedzieć i tak dalej. No ale jakbym już miała wybierać, to chyba komputer, nie? Aczkolwiek konsola jest na wiele gdzieś tam lat, nie? To mi się tak wydaje, że tak bym zrobiła. Raczej bym wybrała komputer, mimo wszystko, mimo że jest droższy i tak dalej, to i tak bym chyba komputer wybrała. No i wiadomo, nie, komputer jest na parę lat, a konsola i nawet na 10 może starczyć. To jak ktoś dobrze użytkuje, po prostu.
No, a ja też nie mam za dużo pieniędzy teraz, więc głównie w tym jest przeszkoda, żebym miała konsolę i... Znaczy PlayStation 5, o. Bo trójkę mam, czwórki nie kupowałam, bo stwierdziliśmy z mężem, że to jest bez sensu. Ale piątkę Pro bym bardzo chciała, czekam na nią, aż wyjdzie. No a potem sobie pewnie zamówimy. Więc gdzieś tam tu jest to, że ja po prostu lubię konsolę, ale mnie na nią nie stać. I gry też są dość droższe, nie? Na konsolę. Aczkolwiek powala mnie stosunek jakości do ceny niektórych produkcji. Naprawdę mnie to dobija. I to całkiem mocno. Tak wyglądam w makijażu. Jeszcze usta, gdzie jest szminka moja? Dobra, mam cię. Szminka również od Ingota. I nie jest to sponsorowany odcinek absolutnie, tylko po prostu mówię, co mam na stanie, żeby nie było. Potem miliard pytań, czym się maluje i czym był robiony makijaż. Ręce też mam od Ingota. Także no. Także i to by było na tyle z pytań, mi się pysie. Nikt więcej nie napisał, a szkoda. Mogli się dać pewne pole do popisu. No i nie wykorzystałem się tego, moby to i lepiej. Bo były jakieś frustrujące pytania. I'm the Joker, baby!
I'm the Joker, baby!
O Jezu, okropnie to wygląda. Powinno najpierw usta pomalować, fuck, i oczy, a potem resztę. Dobra, z racji, żeby nie marnować tego makijażu, ja sobie nagram kilka odcinków w nim, żebyście nie mieli potem pretensji, że nie ma makijażu na odcinku, bla bla. Pierdzielenie o Chopinie, zobaczymy, ile mi wyjdzie w ogóle materiałów w tym makijażu, bo myślę, że niedużo. A, bo live'a odpalę, zobaczymy znowu live'a, no. Dobra, w live'iku posiedzę, a potem go zmyję po prostu, bo mnie już twarz zaczynają oczy, bo są brzydko pomalowane krzywo. Dobra, dzióbki. Tak wyglądam w full makijażu robionym przeze mnie. Oczywiście jeszcze bym powinna sobie dać róż na policzkę, który też mam od Ingota, ale nie wiem, czy robić, nie robić go. A damy. Jak już robić to full makijaż. Tylko się teraz mnie nie śmiejcie, bo ja trzy razy w życiu, dosłownie trzy razy w życiu używam tego różu. Nie za bardzo wiem, jak się go nakłada, bo tak po prostu się przejeżdża. Delikatnie muska.
Żeby te kości policzkowe jakoś tam, wiecie, zrobić ładnie. No ale tak wyglądam w makijażu full, nie? Więc no. Mi się pisze dzięki za oglądanie. Łapki, komentarze i kolejne pytania są zadawajcie na dole w komentarzach. Jezus Maria, to ma pół godziny, o kurwa, <laughs> równo. Dobra, pa.